Ja i Kuba postanowiliśmy wspólnie stworzyć grę komputerową. Byliśmy wtedy na pierwszym roku studiów informatyki. Gra polegała na tworzeniu własnej pasieki. Nikt wcześniej nie zrobił o tym gry, poza tym dziadek Kuby był pszczelarzem. Nagle zrobiło się wokół tego dużo szumu. Były gratulacje od władz uczelni, wywiady w prasie, telewizji, dostaliśmy też kilka nagród. Doktor ekonomii z naszej uczelni zapytała, czy z procesu rekrutacji i szkoleń również byśmy byli w stanie stworzyć grę komputerową, która nauczy kompetencji cyfrowych. Dziś mówię do niej Dorota i razem tworzymy DIGI LEADER. Pracujemy wspólnie nad grą, która sprawdza umiejętności przyszłych pracowników. Z rzeczy obiektywnie nudnej i pracochłonnej stworzyliśmy świetną zabawę na wysokim poziomie immersji. Dzięki Hub of Talents dwa dostaliśmy wsparcie przy budowaniu fundamentów naszego projektu biznesowego. Nazywam się Kasper Stasiełuk i rozwijam swój projekt dzięki Hub of Talents dwa.